You can all run if you want to. You can all hide if you need, but I put you down.
Witajcie, nazywają mnie Samotnym Wędrowcem. A to jest kolejny odcinek Bloodborne. Tutaj właśnie ostatnio walczyliśmy z takim potworem elektrycznym, można powiedzieć, że nawet demonem. I no i właśnie tutaj coś takiego właśnie znalazłem. Nie wiem, co to jest. Znaczy no taka runa po prostu. To wiem, co to jest, to jest runa. Okej. Tutaj jakieś notatki niepotrzebne nam. No proszę. To była chyba mniejsza podróbka hydry. Czyli takiego potwora z mitologii greckiej, który miał tam wiele, ze trzy chyba. No ogólnie wiele głów. O, kolejna hydra. Ja tak naprawdę nie wiem, czy to hydra, ale tak będę ją nazywał. Tego potworka.
Wow! Tu widać jakaś zaraza tych węży jest. Tej hydry to akurat to wygląda jak meduza trochę. Bo ona miała takie włosy. Też z mitologii greckiej akurat ona była. No i ona miała takie węże zamiast włosów. I mogła swoim wzrokiem zamienić w kamień. U, większy zawodnik widzę. Aha.
No, przydałoby się właśnie z tym walczyć, który do nas strzela. Tylko że on tutaj, kurczę, mnie by właśnie tym jadem swoim zabił, więc trzeba chyba znaleźć inną drogę, myślę. Bo to jest troszkę niebezpieczne tak na niego od razu się rzucenie. O, udało się. Kurczę, to jest hydra. Pięknie. Załatwiony bez mydła. Dobra, tutaj chyba trzeba na dół się dostać, widzę. Tylko kurczę, trzeba teraz znaleźć drogę, żeby tutaj nie ginąć bezsensownie. O, udało się, okej. Tutaj chyba jakaś tylko znajdźka jest. Nic więcej. Chociaż tutaj coś już jest. Kurde, to jakiś kosmita. Przynajmniej tak wygląda. Albo lub jakiś grzyb. Tak, to chyba raczej jakiś grzyb, grzybiasty przeciwnik.
No proszę, oni taki właśnie... To oni mogą tak z głowami robić, że będą takie jak... Ta ryba, rozwielitka? Czy coś takiego? Rozdymka, nie rozwielitka, chyba tak się nazywa. Rozdymka. To taka ryba. Okej, jest kolejny. To mi się podoba, jak na naszym bohaterze ta krew ogólnie się zabrudza go. Albo ta maź właśnie jak teraz, że wygląda jak mokry. To całkiem fajny efekt. Chociaż w niektórych grach to jest też tak robione, ale nie na taką skalę, że cały czas to widzimy, to taki właśnie efekt brudzenia się, czy coś w tym stylu. Nie wiem, jak to właściwie nazwać, ale tak jest. Okej, tam jakiś znowu świnia. No ta świnia, tak wiecie. Którą kiedyś tam walczyłem w pierwszych odcinkach nawet chyba. Jakbyście nie zauważyli, te węże mogą zatruć.
Więc lepiej uważać, bo oni mogą nas zatruć, moi drodzy. A tego byśmy nie chcieli. Aha, dobra, cześć. Jakaś nowa szata. Armor. Zobaczmy. Dosyć ciekawy, muszę powiedzieć. Ale jednak ja zostanę przy swoim starym, bo jest o niebo lepszy.
Dobra. Kolejny świniak. Kurde, on chciał mnie zgnieść. Ciekawe.